No i wtedy wiesz o komendancie tam załatwiłem tę sprawę. No i bardzo dobrze, Batman. Świetnie to wymyśliłeś. O, ktoś jedzie. Kto to? To chyba wiem, kto to.
Komendancie, mamy coś dla ciebie.
Co macie?
Takich złoczyńców, co chcieli ukraść nam auto.
Pokażcie mi ich. Ha, ha! Przecież to nasze gwiazdy. To Rysiu i Dominik. Zobaczcie na nich. Ha, cześć chłopaki, kupę lat.
Cześć!
Co tam u was? Znowu zostaliście złapani?
No.
Chyba nie wychodzi wam to uciekanie, co?
Właśnie. No właśnie.
Nie wkurzajcie mnie. Dawać ich do komisariatu.
Au.
Jay, zabierz ich.
Dobra.
Dzięki, przypomnijcie mi, jak wy tam macie na imię?
Ja jestem Emmet, a moja koleżanka to Lucy.
Aha, aha. Słuchajcie, chodźcie, opowiedzcie mi, gdzie ich złapaliście i w ogóle my szukaliśmy ich bardzo długo. Lucy, Emmet, to powiedzcie mi trochę, jak udało wam się ich złapać.
Także ja zbudowałem roboty i oni ukradli nam auto, a ja zbudowałem roboty i ich złapaliśmy.
Aha, no to świetnie. Tą waszą furkę ukradli?
No?
O, no nieźle. A to? To rozumiem, że to ich bryka.
Co?
Przyprowadziliście ją też.
Tak.
Świetnie, dziękuję wam bardzo. Dzięki. Dzięki.
Komendancie, my już będziemy się żegnać.
Tak. Tak szybko?
No.
No dobra, jak tam uważacie. Pamiętajcie, zawsze jesteście tu mile widziani. Jakbyście chcieli wstąpić do policji,
Dobrze.
to by było miło. No dobra, Batman, gdzie ten Jay jest? Wsadził ich już do celi, czy nie?
Już.
Tak, są w celi? Jay, tak szybko?
Tak. Jestem szybki Bill, co się zwiawia chwilka chwil. Tak?
Jeszcze idę z nimi pogadać. Chłopaki, trzeba zrobić z tym autkiem coś.
No właśnie.
Może go przerobimy na jakieś policyjne, co?
Dobra.
No dobra. O kurczę, Bumblebee mnie uderzył. O. Trzeba je przestawić, chłopaki. O, przepraszam. Chłopaki, ja się tym zajmę.
Ugh.
Dobra, idę. Przewrócił mnie trochę, ale to nic.
Komendancie, Dominik jest na dole, a Rychu jest u góry z Jackiem.
Tak. Aha. Aha, dobrze, dobrze ich posadziłeś w tych celach. Dobra, idę z nimi chwilę pogadać. Siema, Dominik. Serio, komendancie, załatwiam się. Nie przejmuj się, każdy z nas to robi. Jak tam się czujecie, chłopaki? Wróciliście do nas, co? A ty, Rysiu? Co tam u ciebie?
No, wszystko fajnie.
Aha. Dobra, chłopaki, nie przejmujcie się, ale tym razem na pewno nie uda wam się uciec. Już moja w tym głowa. Trzymajcie się. I nie siedź tak długo na tym kibelku, Dominik, bo dostajesz hemoroidów.
No właśnie. Ale jestem wkurzony przez tego Emmeta i Lucy Jack.
Ja też, chłopaki. Ja też jestem zły. Trafiłem tu przez nich. Ale mam pewien pomysł. Mam kilku chłopaków, którzy są jeszcze na wolności.
Tak?
Tak. I chętnie by się z nimi rozprawili, tylko potrzebuję namiarów, gdzie ich można znaleźć. Ej, Rysiu, przecież ty dokładnie wiesz, gdzie można ich znaleźć. No wiesz gdzie. Powiedz mu, powiedz Jackowi, gdzie ich można znaleźć.
Nad rzeką.
Dobra, świetny pomysł. Czy dasz mi dokładne współrzędne?
Tak.
Dobra, ja organizuję chłopaków, jak chłopaki uda im się ich złapać, podjadą tutaj ich bryką i wtedy spróbują nas wyciągnąć. Co wy na to? <laughs> Haha, super świetny pomysł. Dobra, Rysiu, dawaj mi te namiary.
Dobra.
Dobra, Rychu, kryj mnie. Mam krótkofalówkę, to zadzwonię do moich ludzi i podam im współrzędne.
No dobra. Tylko po cichu.
Dobra.
Nie gadać mi tam.
No już, już się kładziemy.
Dobrze. Dominik, ty też tam się kładź.
Dobra, dobra, spokojnie.
Komendancie, chyba oni coś tam kombinują.
Tak? Co ty? I tak stąd nie uciekną, Jake.
No właśnie.
Kładźmy się.
Dobra. Chłopaki, dzwonił do mnie Jack.
Co? I co?
Miał zamiary, że będą tutaj przyjeżdżać Emmet i Lucy. Musimy ich złapać! Przygotujcie się!
Dobra, już zaraz się przygotujemy. Chłopaki, zbudujcie jakąś przeszkodę tym traktorem, żeby nie mogli tędy przejechać.
Dobra, czy to jest jasne dla wszystkich? Chłopaki, jak będę ich widział z daleka, to dam wam znać. Tym razem załatwimy ich na dobre, a później jedziemy uwolnić Jacka.
I Rysia, i Dominika.
Dobra.
Chłopaki, tyle powinno wystarczyć.
No. Dobra, wracaj do nas, musimy się ukryć. Chłopaki! Co?
Co?
Widzę ich! Przygotujcie się, jadą!
Dobra. Hej ho, hej ho. Przygoda by się szła.
O kurde, chyba ten plan nie wypalił. Przejechali potem. O, ale się wkurzyłem. Dobra. Musimy po trasie zrobić inną przeszkodę. Przygotujcie się szybko, bo nam uciekną.
Dobra. Dobra, chłopaki, odjeżdżam, zbudowany. Na pewno im się nie uda.
Nieźle.
Emmet, nie tak szybko, co tak szybko jedziesz? Zwolnij! Tu jest jakaś przeszkoda!
To napad! To napad!
Napad, napad, na glebę, na glebę, na glebę, szybko, siadać, siadać, już, tak, ręce do góry,
Na glebę, wysiadać, wysiadać, już! Już, no, już, dawaj! Ręce do góry! Już, wysiadać z tego samochodu!
już, już, już.
O, <laughs> haha, w końcu ich mamy!
Ha, ha.
Szef będzie zadowolony.
Czego od nas chcecie? Zostawcie nas w spokoju.
Wysiadać! Wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Brawo, chłopcy, spisaliście się, mamy ich.
Szefie,
Co?
jeszcze wybucha im bryka i dobrze, nie?
<laughs> Haha, dobra. Poczekajcie, zadzwonię do szefa Jaya. Jacka.
Chłopaki, mam dla was informację.
Jakie? To
Jack powiedział, że mamy się za nich przebrać. Za Lucy i tego Emmeta. I wtedy ich samochodem podjechać pod komisariat i ich wyciągnąć. Kto jest z was chętny, żeby przebrać się za tą dziewczynę?
Ja!
Dobra, ty się przebierzesz za nią, a ty, Franek, przebierzesz się za tego Emmeta.
Dobra.
Jutro startujemy.
Dobra.
Czego od nas chcecie?
No właśnie.
Dowiecie się wszystkiego w swoim czasie. Wkurzyliście naszego szefa.
Ciąg dalszy nastąpi.